Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Stilgar, cześć, a dzisiaj gramy w Minecrafta. Minecrafta, nie przesłyszeliście się, moi drodzy widzowie. Tak więc zaczynamy nowy świat, stwórz nowy świat. Jest to pierwszy odcinek, tak więc odcinek informacyjny i będzie do was mnóstwo pytań dotyczących Minecrafta. Co chcecie, abym nagrywał, jak nagrywał, co nagrywał, z kim nagrywał, bo może, kto wie, może nawet taki Reddit się ze Stilgarem zgodzi nagrać, albo Pingwin, albo w ogóle wszyscy ci Minecrafterzy. What the fuck? Właśnie kupiłem Minecrafta za złoty 29 na Allegro i się dowiedziałem, że ja miałem jeszcze wersję 0.8.069 tak naprawdę, a teraz jest już 1.7.9 i mamy nawet dźwięk po uderzeniu w trawę. To jest serio dziwne, ale moi drodzy widzowie, jako że jest to pierwszy odcinek, prawda? Pierwszy odcinek Minecrafta ze Stilgarem, to pytanie do was, co chcecie, abym nagrywał? Czy chcecie, abym nagrał jakiś super multiplayer serwer? Nie, czy też po prostu będziemy sobie biegać i kopać sobie grób, bo Minecrafta się nie da przejść? Nie, nie, nieprawda, jak zabijecie tego smoka na samym końcu, to to nie jest koniec gry. To musicie mi zaufać, ja jestem, prawda, weteranem Minecrafta. Kurde, on brzmi, jakby miał Parkinsona ust. I czemu to drzewo się nie zwala, skoro rozwaliłem jej podstawę? Jej, jemu. To temu czemuś. Łup, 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 łup. Dobra, moi drodzy widzowie, też tak potrafię robić. Jolo, jolo, mamy już trochę drzewa. To z drzewa zrobimy dildosa. Nie śpiewaj mi tu! Nie śpiewaj mi tu! Co oni zrobili z tą grą? Ja serio długo nie grałem. Jezus Maria, dobra. To jest mój typek. Robimy sobie drzewo. A, jeszcze pamiętam, jak to się buduje. Patrzcie, jakie doświadczenie normalnie życiowe. Tam, tam, da, ra, ra, ra. Dobra, czekajcie, teraz musimy sobie znaleźć fajne miejsce na domek. Tak więc pierwsze pytanie do was. Uuuu. Po pierwsze muszę wyłączyć tą dziwną muzykę, bo ona mnie denerwuje. Muzyka, pogoda, szafa grająca, wrogie stworzenia, gracze. Przymknął się, no to bardzo dobrze. Ja to ma być główny, dobra, moi drodzy widzowie. Tak więc pytanie do was, co mam właśnie nagrywać? Czy na jakiś super ekstra serwer sobie wejść? Czy nagrać właśnie z tymi youtuberami? Tak się na pewno nie zgodzą. Czy też właśnie nagrywać taki oto zwykły odcinek polegający na bieganiu, zbieraniu drzewa, traw, wycinania w ogóle drzew używając kwadratowych nasion trawy? Czy cokolwiek chcecie, bo na pewno nie będę wam puszczał ani śpiewał, bo to robi już moja postać. Tak więc, moi drodzy widzowie, tutaj mamy jakieś miejsce na domek.
Uuu, ale zajeb... Uuu, ale fajnie, ej. Czekajcie, tam było lepsze miejsce. Tak więc właśnie to jest pierwsze pytanie. Druga rzecz. W opisie tego filmu macie 3 reflinki. Do każdego musicie się zarejestrować. Jeśli nie, to równo za 69 dni o godzinie 24:01, prawda, na ziemię spadnie meteoryt. Musicie te linki się zarejestrować oraz te linki musicie wysłać 5 innym osobom. Właśnie mam włączonego Skype'a, tak więc właśnie słyszycie Skype'a. Niestety tu są same durne miejsca na domek, tak więc musimy sobie gdzieś stąd pójść. Witamy Skype'a, tu mamy jakąś dziwną roślinę, której jeszcze nigdy w życiu nie widziałem, a tutaj mamy muchomorki halucynogenki, tak więc zjemy sobie trochę. Nom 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 nom. Nie da się zjeść z grzybów, ale chamstwo. Sami rasiści normalnie, nawet grzybów zjeść tu nie można normalnie, no bez jajej. Dobra, tak więc właśnie napiszcie w komentarzu, co mam w ogóle nagrywać, bo prawda, ja chcę mieć wreszcie milion subów, a nie jakieś 3000, jak to jest teraz. O, widzimy tutaj owieczki, strakalaka, bum cyk cyk, jolo jolo. Sobie trochę je porozwalamy. Cześć, ja tu jestem tylko zwykłym Stilgarem, który buduje miecz, nawet nie pamiętam, jak się to robiło. Jak się miecz robiło? Łopata. Nie, nie. Nie. Nie, a, kurde, patrzcie! Nawet jakieś super umiejętności mają te miecze. Plus 4 obrażenia. Uuu, czekajcie, zaciacham jedną owcę. Czekajcie, ja nie jestem rasistą, niech czarni żyją. Pewnie większość z was nie wie, no nie wie nawet, co oznacza ten gest. Ale wam nie powiem, ponieważ nie jest to odcinek edukacyjny, tylko bardzo mocno zaakcentowany pod hajs, bo hajs się musi zgadzać. Tak więc lecimy sobie dalej z tym Minecraftem, rozrąbiemy parę dyń, zrobimy sobie super hełmik. Łup, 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 łup. Prawda, zakładamy. Jestem facetem z dyń of mordę, kochany, nic nie widać, jolo, jolo. Nie, nie, zabiłem czarną owcę, nie, dobra. Tak więc właśnie napiszcie w komentarzu, co mam nagrywać, bo to jest najważniejsze, gówno widać. Tak więc właśnie, no, napiszcie w komentarzu. No ja tu dalej gram. Pamiętajcie o reflinkach, trzeba się zarejestrować, bo jak nie, to wiecie, nikt by nie chciał przecież, żeby meteoryt spadł tobie na głowę. Tak więc musicie się zarejestrować i link do tego filmu oraz link do reflinków dać, prawda, 5 innym osobom. Bo jak nie, to macie problem. Uuu, cześć. Co ta szmata mnie bije? Co to miało być? Wow, shit, shit! Emocje jak na grzybach, znaczy jak w walce z wilkami. Ej, te efekty dźwiękowe serio mogli sobie darować, ja Minecrafta nie grałem od roku? Pół? On brzmi, jakby miał... Patrzcie! Wow, shit, to jest zombie! Jolo! Chyba się spaliłeś. Czekajcie, spadnę. On brzmi jak...
Mocniej, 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 co za chora gra! Nawet biegać nie mogę! Ja nie jestem głodny! Czekajcie, zjem to coś, zgniłe mięso. Zgniłe czy nie zgniłe mięso to mięso. No. Nie wiem, dlaczego moje mięso zrobiło się czerwone. A ja właśnie straciłem, gdzie są, dawać mi tu. Musimy tutaj zrobić ten głód, minutę, 20 sekund. Rzemieślnictwo, mamy jakieś osiągnięcie, opłacało się kupić tego Minecrafta na Allegro za złoty 29 od użytkownika, nie wiem w ogóle, jak on się nazywał. O, zrobiłem to. Magia. Czekajcie, bo... Patyk. A, nie, czekajcie, jak się robiło kilo? A, no dobra, mamy kilo, mamy wszystko. Widzicie, jestem super doświadczony, prawda? Zabiłem sobie ośmiornicę, może zrobimy niebieski kolor farby, jak dobrze pamiętam, tak się robiło. Hop, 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 hop. Gówno z niej wypadło. A, mamy torbiel z atramentem, torbiel. Okej, moi drodzy widzowie, cokolwiek to znaczy. Tak więc właśnie piszcie w komentarzach, jak to mam nagrywać, co mam tu nagrywać, prawda, z kim mam nagrywać, na jakim serwerze ewentualnie, bo na pewno znacie się na tym lepiej ode mnie. O reflinkach mi tu nie zapominać, bo hajs się musi zgadzać. Muszę wam reflinki częściej wydawać, bo nie mam już hajsu nawet na to, żeby sobie kupić nowego kompa za 5000, a przyda się jak najbardziej, czemu by nie, prawda. Tak więc właśnie tu mam sobie Minecrafta. Zbudujemy domek i na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Łup, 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 dobra, fajnie, łup, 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 dubu, łup, dubu, strakalaka, łup, łup, łup. Coś mi to strasznie przypomina, tylko nie wiem co. Łup, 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 łup. Brzozowe deski na podstawę. Wełna, żeby ocieplić od środka. A nie tak jak jakieś domki w Ameryce, że zrobi się ze sklejki. Fuck, nie to! Łup, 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 łup. Dobra, czekajcie. Brzozowe deski. Ty, tu będą drzwi? Fuck shit! Uuuu. To dziwnie brzmi. Raz, dwa, trzy. Dab, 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 strakalaka, cyk, cyk. Dab, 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 dab. Patrz, jak idealnie wyliczyłem. Jedno drewno mi zabrakło. Durny dom. Brzydko wygląda. Hop, hop. La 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 la. Durne drzewo. O ja, mamy dupne okna, jak normalnie w willi za 5000, którą będę miał dzięki waszym reflinkom i rejestracjom. Więc sobie lecimy z tym koksem, co to ma być? W oknie mam liście, spadać mi stąd. Patrzcie jaka chałupa, patrzcie!
Żyć nie umierać. Dobra, teraz trzeba ocieplić. <laughs> Kwiatek. I tak naprawdę na tym zakończymy dzisiejszy odcinek, moi drodzy widzowie. Bo był to tylko i wyłącznie odcinek informacyjny moim super ekstra domem. Ja mam nadzieję, że się wam podobał. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku Minecrafta. Teraz będę tylko i wyłącznie Minecrafta nagrywał. Jak reflinków mi poleci 5000 złotych, co to by musiało być chyba z kilka tysięcy osób, żeby się zarejestrowało na tych linkach, ale wiecie, musicie znajomym i znajomi też muszą znajomy przesłać, żeby nie było, ej. Czy taka nieskończony ten, mój piękny domek, tak więc na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku z Minecrafta, bo już nic innego nie będę nagrywał, teraz się tylko i wyłącznie hajs liczy i kurde, zrobię już za chwilę sklepik z koszulami, idę wszystkim, zobaczycie, jak tu Stilgar będzie, zarobię 5 milionów, wyłączę całe konto na YouTubie, ale nie bójcie się, Minecrafta będę nadal nagrywał. Mam nadzieję, że się wam podobało, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku, cześć!